Witam ponownie, zagrajmy w Super Amazing Wagon Adventure Turbo. Więc tak, wyciskamy co możemy jeszcze z mojego mikrofonu, przynajmniej od czasu do czasu, bo nie wiem, ile jeszcze pociągnie. Ale tak, nagrywam ten odcinek, bo odblokowałem nowy wóz w końcu. Tak, trzeba było wbić wszystkie gwiazdki, żeby mieć ten wóz. O tak, ludzie słyszeli, jak płakałem, kiedy wbijałem między innymi ten survival z wilkami, kiedy miałem na przykład 2,56. Ech, to było straszne. Ale mam tu za sobą. A dzisiejszy odcinek jest bardzo specjalny. Na tyle specjalny, że... No już znikaj. Że jest nowa drużyna! Tak. To jest drużyna moich wytrenowanych Żydów. Żydokomando. I nie, nie jestem antysemitą, ale takie inside joke'i to nikomu nie szkodzą. Anyway, wóz, który odblokowałem, jest cały ze złota. I właśnie dlatego Żydowóz. Tak, bo złoto. O tak. Żydowóz zwiększa szanse na pojawienie się rzadkich eventów, wydarzeń. Więc fajnie jest go odblokować, kiedy nie ma się odblokowanego tego wszystkiego. Przy okazji powbijałem sobie przejścia gry paru wozom i brakuje mi ilu? Raz, dwa, trzy... Cztery, tak. Brakuje mi 4 wozów do przejścia. A, no i oczywiście randomowego, którego się odblokowuje w szaflu, ale cóż. Więc tak. Zobaczmy, jak bardzo nie umiem w to grać. Znowu. No a tak przy okazji jest jedna sprawa. Otóż mam do zagospodarowania... O, mam do zagospodarowania miotacz ognia, tak. Mam do zagospodarowania 3 kopie Steamowe Super Amazing Wagon Adventure. Więc będę musiał coś z tym zrobić. Nie wiem, pewnie... Fuck. Pewnie wziąć łuk. Pewnie jakiś konkurs. Jeśli macie jakieś sugestie, co mógłbym zrobić, żeby nie było takim jakimś głupim, sztampowym, typowym giveawayem, który jest losowy, że zasubskrybuj mnie i masz szansę wygrać, bo tak. To dajcie mi znać, ja myślę, że jakiś konkurs fanowskich dzieł byłby okej. Tak, myślę, że to by było w porządku, ale ja zanim się zdecyduję, to pewnie minie trochę czasu. Więc mushroomy, grzyby, hu, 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 hu. I o wiele lepiej gra mi się w okienku, ale jeśli grałbym w okienku, to nagranie wyglądałoby dziwnie, bo miałoby o wiele gorszą rozdzielczość.
Ale tak, jeśli macie jakieś pomysły, jestem otwarty na sugestie, bo wypadałoby coś z tym zrobić. Gincie wszyscy! Ta, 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 ta. I to właściwie tyle. We. Jaki słodki. Nie. Nie! Wspomnienia po Doombots of Doom. Luxbot, nie, what are you doing? A to wspomnienie jest po oglądaniu Karła 4 w kosmosie. O mój Boże, Karzeł 4 w kosmosie był takim zabawnym filmem. Horror klasy Z, który miał być horrorem, ale wyszedł niezłą komedią. Jej! <laughs> Patrzcie na ten złoty wóz. Nawet nasz wół jest złoty. O. Właściwie to nie chcę skakać. Nie chcę skakać, ponieważ skoro mam większą szansę na eventy, to pewnie będę miał kosmos. Ale na szczęście jest tylko dużo głazów. Głazy, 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 kamień. Coś tam, coś tam, kamienie, głazy. Something, something. I będzie Stupid Boulders? Nie, nie będzie Stupid Boulders. O tak! Pamiętacie bawoły? Tak. Wszyscy kochamy bawoły. Ech. Naprawdę, powinienem zmienić imię na Adolf, nazwisko na Hitler i przeprowadzić holokaust bawołów. Ech. Ej. Piu. Nie chcę tego. Piu. O, Fair Trader, co masz? Co mogę kupić za 47? Zapasy. Ne, nic nie chcę. O. Truskawa Animal Lover. Tak kocha zwierzęta, że zabija kojoty piu piu gunem. Piu. To nie jest piu piu gun. A. I co wy na to? A. A, przynajmniej teraz mam dosyć dobrą broń. Ludzie nie lubią ptaka, zauważyłem. Ja naprawdę nie wiem. Ptak to jest najlepsza broń w całej grze. Patrzcie, jak to świetnie farmi skóry.
No a teraz oczywiście koła odpadły, bo czemu by nie? Trochę szkoda, że koła nie są złote. Koła też powinny być złote. O, patrzcie, to takie trudne. O, to. Jeszcze nie biorę koła, ponieważ chcę te skóry. Metagaming, panowie i panie, i Żydzi, i Darki. Ej! W sumie dosyć szybko mi idzie. Tuty, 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 tuty. I czy teraz będzie ten event, który chciałbym wam pokazać, ale jest taki, że gwałci mózg. Ech. Nie, nie ma. Może kiedyś. Tak, poza tym z ptakiem o wiele lepiej się idzie tutaj. Tak sobie świetnie radzi z czymś, co płynie w jednej linii. O, wściekłe narwale. Ała. Na szczęście apteczkę zaliczyło mi po uderzeniu, a nie przed, więc jest dobrze. Please. Please. Poza tym, co robią narwale w rzece? Ja wiem, że to jest Super Amazing Wagon Adventure i to nie ma sensu, ale gdybyśmy się próbowali doszukać, to narwale nie żyją w rzekach. Cóż. Niestety musiałem zarwać hita. Na szczęście mam full HP. Ej, jaja. I będą dinozaury. To ja może już wystrzelam. Tak, pterodaktyle. Jezu Chryste! W sumie nie powinienem mówić Jezu Chryste, biorąc pod uwagę, że nie wierzę w Boga. Nie. Ile mi zostało miotaczy ognia? Dużo. Ej, to było całkiem proste, tylko teraz błagam nie miecz, błagam nie miecz, błagam nie miecz. Please. O! I to mi się podoba. Regeneration. Nie! Why?
No, trochę mi klatkuje. Powinienem umrzeć, żeby nie mieć tej broni. Chociaż. Miecz to najgorsza broń w dziejach. Nie. Oczywiście to jest dosyć prosty element. Można się spodziewać, hej, zaszarżuję na niego z mieczem, ale nie. Nie, on się teleportuje, trzeba odbijać. I to jest taki tutorial, że... What? Mam... Ha! Mam shurikeny. Dlaczego mam shurikeny, a nie miecz? Da, howling good time. I'm howling a good time, howling a good time. Bigfoot mad. O wow. Dlaczego Eastern Wagon nie ma shurikenów, tylko ma miecz? Tu, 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 tu. Eagles. Eaglesy. Chyba dam radę. Najgorsze jest to, że chyba nie dojadę do końca. Chciałbym dojechać do końca, ale no... Nie zanosi się na to. O! W sumie. Chyba dojadę do końca. Forward to victory. Teraz tylko apteczki. Nie widzicie, że jestem przedsiębiorcą, żeby nie powiedzieć Żydem? No, wziąłem. Nie chciałem tego brać. Hej! No. Fire! Dobra, to było głupie z mojej strony. A to było jeszcze głupsze! A. Wiecie? Najgorsze w graniu na pełnym ekranie jest to, że właśnie często nie widzę pocisków. Oj, umieraj. Tam, tam, tam. Ej! <laughs> Chyba mi się udało. Darmor zginął, więc rip. Rip Darmor.
Cia, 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 cia. Tak, zdecydowanie będę musiał przejrzeć nagranie i zobaczyć, dlaczego mam gwiazdki. Ach. Więc tak, skoro to mamy za sobą, to w takim razie to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Super Amazing Wagon Adventure Turbo. Nawet nie wiem, ile to zajęło i w ogóle, bo nie ustawiłem sobie zegara. Więc do następnego razu, podróżnicy.